Siemano, witam was w kolejnym odcinku z Case Storma. Dzisiaj mamy czterysta dziesięć złotych, sobie porobimy jakieś tutaj bitewki, e, spróbujemy jakieś ciekawe skinki, jakiś ciekawy profit, e, ogarnąć. E, mam nadzieję, że się uda. Oczywiście przypominam, że strona, jak i wszystkie filmy na tym kanale są skierowane tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, no to z kodem promocyjnym Svert masz dziesięć procent więcej przy doładowaniu. Na, a na dodatek, jeżeli ciebie na stronie nie było, nie używałeś kogoś innego kodu, no to yy, czeka na ciebie jeden dolar na start, czyli no prawie cztery ziko, no trzy siedemdziesiąt jakoś, więc naprawdę sporo, więc wbijaj i sobie odbieraj, nie? Yy, no i co? Mamy czterysta dziesięć złotych, jak mówiłem, dzisiaj bitewki sobie tak po, porobimy, bo wtedy zazwyczaj otwieraliśmy, na koniec jakaś tam bitwa była, a też wiadomo, nie każdy do końca te filmy ogląda, e, dlatego sobie dzisiaj porobimy po prostu tak bitewki. No i sprawdzimy, co tu się uda naszpącić. E, nie wiem, możemy digielka dodać. Zawsze digielki mi się jakoś fajnie kojarzyły, taka skrzyneczka. E, szybka fura. <laughs> Kliknę. E, Shadow Strike'a. I jakąś tutaj może mocniejszą skrzyneczkę. O, czekajcie. Decimator. Taka bitwa, dziewięćdziesiąt złotych. Weźmy sobie na trzy osoby i underdoga. Dodajemy boty. Bota No-Scope'a, bota Rush B, No-Scope and Rush B. No i napierdalanka, no niech dropią. Znaczy niech mają napierdalankę między sobą. Ja tutaj chcę nic nie dropnąć. E, o to mi chodzi, no to underdog. No i Gostek dropi konspirację za pięćdziesiąt złotych w pierwszej. Czyli zapowiada się na razie dobrze. No i mam najmniej. I ostatnie dwie skrzynki przed nami. Czy to się uda? No i dropię już modę. O, za pięćdziesiąt złotych jeszcze. No ty sobie jajca chyba ze mnie robisz. O, poczekaj. Please. Stuwa. Dobra. Mamy to. Mamy bitewkę. Pierwsza wygrana z dziewięćdziesięciu złotych wygraliśmy skiny o wartości trzystu pięciu ziko. Dobra, dobry start, dobry start. No już myślałem, że nie wejdzie, no ale na szczęście ten decimator mu poleciał i to jeszcze w lepszym stanie niż temu drugiemu, bo za sto dziesięć. E, a sama bitwa była za dziewięćdziesiąt, przypominam, więc dobrze nam to wyszło. E, ekwipunek oczywiście, sobie sprzedamy tutaj nasze skinki. Mm. Na stronie jakby, jakby ktoś nie wiedział, jak wam się jakiś skinek nie spodoba, który dropniecie, abyście chcieli coś innego lub zamiast może jednego, nie wiem, z trzy, jakieś inne, to możecie go sprzedać i macie coś takiego jak market, sobie możecie po prostu stąd wybrać, sobie po prostu kupić taki jaki jest w markecie aktualnie i, i śmigać. I oczywiście możecie robić również własne skrzynki.
I też na nich tutaj zyskiwać balans na stronie, więc twórzcie skrzyneczki i, i je po prostu podsyłajcie, a coś tutaj otworzymy, bo mamy tutaj oczywiście, gdzieś to było, o, użytkowników, proszę bardzo, i są skrzynie użytkowników, także róbcie swoje skrzyneczki, tym bardziej, że strona jest nowa. Nie jest ona jakoś turbo popularna, więc tych skrzynek aż tak dużo też nie ma i jest szansa, że wasza skrzynka się na pewno teraz bardziej wybije i ludzie randomowi będą ją otwierać niż no, później, jak się stanie bardziej popularna, nie? Dobry moment, dobry moment, żebyście to sobie robili. A my, widzu, słuchaj ty mnie, polecimy sobie tak, hasla. Cztery hustlery. Na standardzie i spróbuję, walniemy cztery może, co? Na cztery osoby. E, bot wallbang, bot baiter. No dodaję tak te boty, nie będę czekał też na ludzi, bo no bo to, to takie, taka wyższa cena jest, no na stronie też turbo wiele osób nie ma, więc długo mogłoby się zdarzyć, żebyśmy czekali, a to ma iść sprawnie. E, dobra, to jest underdog. Nie, zwykły tryb, przepraszam bardzo. sto trzynaście. Ej, mam trzy złote do niego w ogóle. trzy złote mi brakuje do niego. Czy ja go śmigam teraz w tym momencie? Prześcignąłem go, bo ten Avalanche trzydzieści jeden. Okej. I trzymaj to, stary. Utrzymaj. Nie, przy... kurwa, trzy złote nie prześcignął. Ale byśmy mieli bitwę. Ale byśmy bitewkę, kuźwa, mieli. Kolejną. Ale no niestety. Okej, okej, okej. Hustler, zajebista skrzynka. Sobie ją na pewno pokminimy. A w ogóle poczekajcie, bo widzę, że mam walutę eventową, to sobie ją jak najbardziej wydam. Po co mam ją y, aż tak trzymać? Okej, dzięki za tu fairy. Zawsze jakaś skrzyneczka więcej będzie. Eee, I co? Kurwa, dawaj, dawaj tung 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 sahura. Jakoś razy dziesięć. Razy dziesięć na trzy osoby i underdog. Tak raz to, raz tamto, raz to, raz tamto, jakieś losowe tam boty dodamy. <clears throat> I Tung Sahura otworzymy. No i dobrze, U S P mu leci za sto pięćdziesiąt dwa złote w pierwszej skrzynce. Z Tung Sahura za dwie dychy. On, ta skrzynka jakoś jest chyba. Ale mi, mi, mi tu leci. Dobra, jemu droższe jednak. Czemu ja myślałem, że ten integral jest o wiele, wiele droższy, typu jakąś stówę. Dobra, no nieważne, no na razie wygrywam, nie?
Jakby już na łeb dostaję od tych brainrotów. Yy, ale kurwa, <laughs> skiny daje. <laughs> Także, no niech daje. Ale nie mi, kurwa! No ja pierdolę, co ja pogadałem? Na chuj ja tak pierdolę w ogóle? <laughs> No nie no, co ty dajesz? To już tak dobrze wyglądało, tak zajebiście rzucało. No to musiał wlecieć ten Neon Ride, y, Neon Revolution, kurwa. No nie ma jak, no nie ma jak. No powiedziałem, że kurwa by się przydał, żeby rzucał, nie? No i rzucił, tylko bo się nie określiłem dla kogo. Okej. Tu jest jakaś bitwa, kałach jakiś ten i Searing Rage i Nightwish. Brakuje im ziutka. A tu boty, to prawdopodobnie ktoś po prostu e, opuścił bitwę. Także sobie dołączę. A to jest underdog. Hm, jeszcze w najlepszym kurwa stanie prawie. No dobry start był, nie? No ale dlaczego kurwa dalej mi to daje jeszcze za sto trzydzieści jeden? Dlaczego to nie jest underdog? Ja pierdykam. Ostatnią bitewkę. <laughs> Ostatnią bitewkę walimy, bo... Co możemy dodać? Mm, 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 ile mamy? dziewięćdziesiąt trzy złote. Voltage, Eclipse, Venom, Phoenix. Voltage. Venom. Venom. <laughs> Taka bitwa, dziewięćdziesiąt złotych. Trzy osoby. Standard. Mm, one tap. Wallbang. No chociaż tą mi dajcie. Tak dobry start. Wygraliśmy tą bitewkę ładnie na początku. I coś kurwa nie poszło. No na razie mam najwięcej. Mm. Dobra. No i ten bot wallbang by musiał coś jeszcze dropnąć. Tylko że teraz ta nie, ta, nie takie drogie skrzynki zostały. Ciężko będzie to odbić.
Nie wiem, a ten Feniks ile? dwadzieścia złotych. No jest nadzieja, ty. Feniks mu może uratować. Mm-mm. Niestety. Bitewka. A nie, to nie. Nie, dobra, co, czemu ja gadałem, under, że to underdog? Pojebało mi się, to był standard. Aha. <laughs> Nie wiem, pomyślałem, że to był underdog. No dobra, no niestety. Yy, tutaj dzisiaj Turbo Profit nie wyszedł, ale jakieś tam skinki się potrafiały. No bitewka jedna weszła, fajna. Potem, no tak brakło kurwa milimetry, nie? Dwa razy, żebyśmy wygrali bitewki. No gdyby tamta druga bitwa siadła, to tam był mocny profit i byśmy mogli inaczej to naszpącić, no ale wyszło jak wyszło. Także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka, mam nadzieję, że się podobał. Pamiętaj, że z kodem promocyjnym Svert masz dziesięć procent więcej przy doładowaniu, jak i również dolarka na start, jak ciebie na stronce nie było, także korzystaj i tyle ode mnie. Słyszymy się już jutro. Cześć!